Z Melbourne już powiedziałam, że było szóste miejsce w finale, tak? No i no, przecudownych Polaków spotkaliśmy. Bardzo, bardzo urodziwi ludzie, że tak powiem, ponieważ ja mieszkałam w Ballarat, a byłam jedna z dziewczyn, wioślarze, kajakarze z Polski i ja sama taka sirota, Marycha. <laughs> Ale byłam rozpieszczana przez chłopaków, tak, to jest prawda. No i nadarzyła się taka okazja i przyjechało takie małżeństwo. Zabrali mnie do siebie do domu, bo chcą mnie przyjąć jako Polkę. Ona była Polką, a on tam Australijczykiem. No i zaproponowali, żeby zostać tam w Australii. Jak zobaczyłam tą willę, ten pałac tych samochodów, a 56 lata u nas, to była tak szalona różnica. No i błagali i robili, i nie musi zapadać decyzja w tej chwili, ale ja mówię, dobrze, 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 już nie ma o czym mówić, ja już tak tęsknię za domem, a teraz tak daleko mam zostać, nie, w ogóle nie ma o czym mówić. No jeszcze tam troszeczkę chodzili za mną, ale zrezygnowali, bo wiedzieli, że i tak nie zostanę. I praca, wróciłam do Bydgoszczy.
Ale miłe wspomnienia zostały, prawda, z pobytu w Australii.
Tak, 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 bardzo, bardzo. Tam rodzina, te kolegi, rodzina tam mieszkała. Też w Australii, też kajakarza, knajtka, też no, przepiękny prezent dostałam, złoty zegareczek na rękę, mogłam sobie wybrać. No było i koce mi przywozili, bo w tym okresie w Australii było akurat zimno. No i koce poprzywozili i takich spotkań miałam dosyć dużo. Bardzo sympatycznie wspominam Australię, bardzo. Polacy tam mieszkający, ksiądz taki był też Polak pochodzenia. No fantastyczne spotkania.